Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Wzięłam już sobie kawkę, usiadłam i tak pomyślałam dzisiaj o myślach, o myśleniu tak naprawdę. Co nam daje to myślenie? Jak możemy wykorzystać to, że mamy wpływ na swoje myśli? Posłuchajcie. To jest podcast Rozkminy przy kawie, a dzisiejszy odcinek nosi tytuł Myśli. Dzisiaj tak sobie siedzę i myślę o myśleniu, czyli jak te nasze myśli wykorzystać, w ogóle jak wykorzystać to, że je mamy, jak wykorzystać do tego, żeby fajnie i szczęśliwie ułożyć sobie życie, bo dowiedziałam się o tym, że można i zaczęłam to stosować. Myśl to wytwór umysłu, który wysyłany do mózgu generuje emocje, a w konsekwencji konkretne zachowania. Tak przeczytałam w Wiki-, w Wikipedii o tym, co to są myśli, co to jest myśl. I w toku myślowym analizujemy, porównujemy, uogólniamy, abstrahujemy, wnioskujemy, polegając na pamięci, symbolach, obrazach, dźwiękach i pojęciach. To są takie definicje myślenia. I zaczęłam się zastanawiać nad tym, i zaczęłam już to obserwować, a też czytać w wielu książkach, gdzie naukowcy piszą, że umysł jest największą siłą napędową człowieka. Ale tak przyjrzyjcie się sobie i zauważcie, że myśli przychodzą do nas samoistnie. To jest takie coś jak oddychanie, czyli nie muszę się na tym skupiać, nie myślę o tym, że oddycham i nie myślę o tym, że myślę. Czyli myśli same przychodzą do głowy. I nie wszystkie myśli są prawdziwe i też nie wszystkie myśli są nasze w cudzysłowie, czyli takie, jakbyśmy chcieli, żeby były. Te myśli przychodzą do nas, to znaczy jak o czymś pomyślimy, to dopiero tutaj zaczyna się nasze zaangażowanie. Albo pozwalamy im zostać i nie robimy nic, często nawet nie wiemy, że można coś z nimi zrobić. Ja często miałam jakieś właśnie takie złe, zwykle to przy złych myślach się zdarza, przychodzą te myśli i nawet nie miałam pojęcia, że mogę się nie zgodzić na to, że one mają zostać. Więc albo pozwalamy, żeby te myśli zostawały, nic z tym nie robimy, albo, no właśnie. Dzisiaj chcę powiedzieć o drugim rozwiązaniu, które odkryłam. Czasami stosowałam je zupełnie bezwiednie, a później jak odkryłam to rozwiązanie, to zaczęłam już je stosować z pewną uważnością. Więc jak przychodzi jakaś myśl, to możemy ją przeanalizować, ocenić i albo przyjąć, albo odrzucić. I to było w ogóle takie kluczowe w, w rozpoznawaniu tych myśli i w tym, że ja mogę coś z tymi myślami zrobić. To nie jest tak, że one się same sobie myślą i po prostu nic z tym nie można zrobić. Kiedyś w ogóle nie rozumiałam, co to znaczy odrzucić myśli. Zdarzało mi się i zwykle to były złe myśli, że na przykład takie przychodziły, posłuchajcie, że mi nie wyjdzie, że mi się nie uda, że coś się komuś stało, coś bliskiego, komuś bliskiemu coś się stało, bo nie odbiera długo telefonu, że zachoruje. Nie wiem, czy Wam też takie różne myśli przychodzą do głowy i to wszystko tkwiło w mojej głowie, powodując złe emocje, no bo jak się czujecie, jeżeli takie myśli przychodzą do głowy? Oczywiście zaczynałam się denerwować, bać się i w pewnym momencie odkryłam, że ja mam wpływ na te myśli, że ja mogę je odrzucić, że nie muszę się zgadzać, żeby one do mnie przychodziły i po prostu zostawały. Mogę je odbić jak taką piłeczkę ping-pongową. Ona przychodzi, a ja ją odbijam i odchodzi. Tak, żeby sobie poszły, żeby zupełnie odeszły. Myśli przychodzą różne, ale nie muszę się nimi zajmować. Mogą sobie pójść. To ja decyduję, nad czym się skupiam, o czym myślę. Nie może być tak, że to samo się sobie myśli, jakieś myśli sobie przychodzą i potem, co gorsza, słuchajcie, to, o czym myślimy i te myśli tak naprawdę kierują naszym życiem. No i tak sobie myślę, no po co na tych myślach tak się skupiać, co to takiego, tak? Głównie zwykle działamy, chodzi o działanie, o to, żeby coś robić i wtedy mamy sukcesy, wtedy jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni, ale tak naprawdę wszystko zaczyna się od myśli właśnie. Po to skupiamy się na myślach, żeby samemu kierować własnym życiem. Dbałość o myślenie to jest tak jakby wzięcie steru życia w swoje własne ręce. Bo zobaczcie, co się dzieje, gdy pomyślicie sobie, teraz porównam do tego, co wcześniej mówiłam, do złych myśli, pomyślicie pozytywne myśli, że wyjdzie to, co zaplanowałam, że uda mi się, że ktoś, kto nie odbiera telefonu, zaraz oddzwoni, bo na przykład nie słyszy tego telefonu i że jestem zdrowa. Jak się czujecie, jak o tym myślicie? No, ja mam wtedy emocje pozytywne, zupełnie inaczej niż przy tamtych myślach. Przyjęcie kontroli nad myśleniem to to samo, co przejęcie kontroli nad emocjami, a ostatecznie zwiększenie komfortu życia. To, co, to, o czym pomyślimy, to wyzwala emocje, a to z kolei kieruje naszym działaniem. Nie wiem, czy to zauważyliście. Dlatego tak bardzo skupiamy się na myśleniu, bo od tego zależy nasze działanie późniejsze.
Jeszcze zauważyłam jedną rzecz, że jeżeli się skupiam na czymś, to to się przekształca w myśli, a później te myśli w czyny. Więc w tej chwili staram się skupiać na pozytywach, na tym, co się udało, na tym, co wyszło, bo to skutkuje świetnym nastrojem, siłą i motywacją. I tutaj bardzo ważna sprawa, którą odkryli naukowcy i no, niestety trzeba się podporządkować, jeżeli chcemy mieć wpływ na nasze życie, jeżeli chcemy ten ster życia wziąć we własne ręce, to za- musimy zacząć właśnie od tego. A od czego konkretnie? No właśnie od tego, żeby pracować samodzielnie nad swoim umysłem. To słuchajcie, da się wyćwiczyć. To jest tak jak z ćwiczeniami na siłowni, czy ktoś pracuje nad tym, żeby mieć dobrą sylwetkę, trenuje, ćwiczy, stosuje odpowiednią dietę, po pewnym czasie dochodzi do tego, co sobie założył. I to samo jest z naszym umysłem. Jeżeli ćwiczymy ten umysł, to efekty też są pozytywne. No ale dobrze, no jak mamy ćwiczyć ten umysł? O co chodzi z tym myśleniem? Jakie to ćwiczenia trzeba robić? Po pierwsze, trzeba zaobserwować, że dana myśl jest zła i nie chce, yy, po prostu nie chce jej. To było dla mnie bardzo trudne, bo te myśli przychodziły różne yy, i nawet się nie zorientowałam, że są złe i wcale ich nie chcę. Po prostu przychodziły, rozwijały za sobą złe emocje, no i dalej już się działo nie w tym kierunku, w którym powinno. Czyli pierwsza ważna rzecz, którą trzeba wyćwiczyć, zaobserwować, jakie myśli do nas przychodzą. Czy one są złe, czy to są nasze myśli, czy to są nie nasze myśli, czy je chcemy, czy nie chcemy. Jeżeli ich nie chcemy, to po prostu odpychamy je od siebie, odbijamy jak piłeczki. Ja zawsze sobie mówię, to nie, nie jest to, o czym chciałabym myśleć, to nie jest to, co chciałabym, żeby się zdarzyło. I słuchajcie, w to miejsce myślę o czymś pozytywnym, czego chcę, co jest pozytywną częścią tego zdarzenia. Czyli na przykład, jeżeli przychodzi do mnie myśl, jest w tej chwili pandemia, wszyscy chorują, ja też będę chora, myślę sobie, że to nie jest moja myśl, że ja tego nie chcę. Odpycham ją i w to miejsce od razu myślę, dbam o siebie, buduję odporność organizmu i jestem zdrowa. Zobaczcie, jak się tutaj zupełnie zmienia, yy, zmieniają się emocje, jeżeli tak pomyślimy. No i oczywiście czwarta rzecz, bo to pierwsze było zaobserwować, że jest dana myśl, drugie odepchnąć wszystkie te, które nie są nasze, trzecie pomyśleć w miejsce tych złych myśli pozytywną myśl, dobrą i czwarte skupiać się tylko na pozytywnych aspektach życia.
To też trzeba wyćwiczyć, bo to nie jest takie proste. Czasami są osoby, którym z łatwością to przychodzi. Ja akurat chyba należę do takich osób, że mam dużą łatwość w wyszukiwaniu pozytywnych aspektów życia, choć nie zawsze i też są momenty takie, kiedy muszę to robić, muszę uświadomić sobie, że no właśnie teraz szukamy pozytywów, a nie negatywnych rzeczy. Natomiast są osoby, które muszą dużo więcej pracy włożyć, bo trudniej im to przychodzi, ale to też można wszystko wyćwiczyć. Jeżeli sami nie będziemy pracowali nad własnymi myślami, nad umysłem, to będzie on kształtował się pod wpływem technologii, mediów, presji społeczeństwa, trudnych doświadczeń i wspomnień z przeszłości. No i niekoniecznie efekt będzie taki, jaki byśmy sobie wymarzyli. Myślenie zajmuje sporą część naszego życia. No i czasami nie sposób uniknąć błędów w tym myśleniu. Oczywiście cały czas się uczymy, pracujemy, ale te błędy są. Jakie dwa błędy w myśleniu u mnie najczęściej się pojawiają? Pierwszy to jest wyolbrzymianie, czyli negatywne myślenie o tym, co może się zdarzyć. Nie wiem, czy też tak macie, że jeżeli coś tam się już takiego negatywnego zbliża, to my to wyolbrzymiamy, w ogóle dokładamy, nasze emocje złe rosną do jakichś ogromnych rozmiarów, no i jak się wtedy czujemy? Ja nauczyłam się, że w takiej sytuacji, jeżeli trafia się, że jeżeli przychodzi jakieś bardzo takie duże wyzwanie i rzeczywiście te myśli mnie w ogóle nie, na te, nie w tym kierunku idą, w którym bym chciała, to zupełnie przestaję o tym myśleć, o tym wyzwaniu i mówię sobie, że wrócę do tego za dwa dni. Będę się martwiła za dwa dni, będę o tym myślała za dwa dni. I wiecie, co się dzieje? Że do tej pory za te dwa dni to już trzy czwarte tego całego problemu, wyzwania rozwiązuje się samo, bo właśnie znika wszystko to, co było moim wyolbrzymieniem, a zostaje konkretny temat do rozwiązania. Wtedy trzeba zastanowić się, jak go rozwiązać. Zupełnie inaczej podchodzimy po dwóch dniach do danego wyzwania i dużo łatwiej z nim się zmierzyć. Drugim błędem, który ja często też robię i pewnie wielu z Was też taki błąd popełnia, to w myślach <clears throat> jestem przekonana, co myśli druga osoba. To często powoduje konflikty albo podjęcie złych decyzji, no bo sobie myślimy, że pewnie on to myśli tak i tak. A tu tymczasem co trzeba zrobić, co warto zrobić? Jeżeli ja się zorientuję, że tak się zadziało, że tak się wydarzyło, że ja już wiem, co myśli ta druga osoba i to idzie w złym kierunku, cały mój tok myślenia, to zamiast myśleć, co ktoś myśli, po prostu pytam.
Pytam o myśli, pytam o to, o czym ten ktoś myśli, czy jakie ma rozwiązanie, czy, czy no właśnie na dany temat, nad którym rozważamy, jakie są jego myśli i zwykle ludzie odpowiadają. No i błąd jakby sam się rozwiązuje. Jeszcze chciałam się podzielić z Wami tym, co robię, jak napływa do mnie mnóstwo niechcianych myśli albo po prostu mnóstwo różnych myśli, bo mam dużo spraw do zrobienia, bo natłok tych myśli jest bardzo duży i to też męczy. Człowiek wtedy jest niespokojny, robi się taki poddenerwowany i to nie muszą być tylko negatywne myśli, to mogą też być pozytywne albo jakieś tematy do rozwiązania, rzeczy do zrobienia i to wszystko atakuje nasz umysł. Co wtedy? Wtedy bardzo, tak żeby się wyciszyć, uspokoić, mnie bardzo pomaga medytacja. Właśnie wtedy skupiam się tylko na oddechu. Wszystkie do-, i dobre i złe myśli odrzucam. Myślicie, że to było dla mnie łatwe tak sobie usiąść i nie myśleć o niczym? Przecież te myśli to atakują cały czas, szczególnie jeżeli jest to moment, kiedy właśnie mamy natłok tych myśli. E, tutaj trzeba znaleźć sobie spokojne miejsce i dziesięć minut dla siebie i ćwiczę skupiać się tylko na oddechu. Skupianie tylko na oddechu. Czyli po prostu myślę o tym, jak oddycham. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeżeli przychodzą jakiekolwiek myśli, czy złe, czy dobre, jakiekolwiek, po prostu je odrzucam. A oczywiście przychodzą, bo to nie jest tak, że o niczym nie myślimy, ale wdech, wydech. Jeżeli coś przychodzi, całkowicie odpycham tą myśl i znowu myślę sobie wdech, wydech. Na tym polega ta praca. I tak przez dziesięć minut na początku, słuchajcie, naprawdę było to bardzo trudne, no bo no właśnie, żyjemy w takim biegu, w chaosie i, i te myśli naprawdę nas bombardują. Ale po takich dziesięciu minutach bardzo jestem wyciszona, uspokojona. No i potem mogę z energią ruszać do działania, żeby rozpocząć kolejny cudowny dzień, kolejnym cudownym porankiem. Na poranek jak jest cudowny, to potem cały dzień jest cudowny, potem tydzień, miesiąc, rok i całe życie. A tak a propos, oglądacie poranki? To właśnie w tych porankach ruszamy z energią do kolejnych cudownych dni. Są na moim kanale codziennie o piątej rano, oprócz niedzieli. Zapraszam Was serdecznie, ściskam, pozdrawiam i do usmysz-, do usłyszenia w rozkminach za tydzień, a do zobaczenia w poranku już jutro.